Smaszcz długo milczała. Nagle wspomniała o dziecku Kurzajewskiego i Cichopek. Paulina Smaszcz po ogłoszeniu związku przez Katarzynę Cichopek i Macieja Kurzajewskiego była bardzo aktywna w mediach. Emocjonalnie komentowała ich relacje, nie szczędząc ostrych słów w stronę zakochanych. Niedawno w jednym z wywiadów ponownie poruszyła temat eksmęża i wspomniała między innymi o dziecku. Paulina Smaszcz i Maciej Kurzajewski byli małżeństwem przez 23 lata. Wzięli ślub w 1996 roku, a rozwiedli się w 2020 roku. Mają dwóch synów, Franciszka i Juliana. Paulina Smaszcz o pieniądzach. Poruszyła temat majątku Kurzajewskiego. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski oficjalnie potwierdzili swój związek w 40 urodziny aktorki. Kiedy to się stało, Paulina Smaszcz rozpętała w sieci burzę. W komentarzach pod ich wspólnymi zdjęciami zamieszczała oskarżenia w kierunku byłego męża. Zarzucała mu między innymi, że ten rozbił rodzinę. Udzielała wywiadów, w których krytykowała relacje prezenterów, jednak po pewnym czasie wycofała się z mediów. Niedawno udzieliła wywiadu portalowi Show News. W rozmowie wspomniała o tym, że nadal z Maciejem Kurzajewskim nie mają załatwionej sprawy podziału majątku. Celebrytka wystąpiła do sądu. Powiedziała też o relacjach z prezenterem. Minęły 4 lata ponad od rozwodu, a mój były mąż jest wciąż ze mną nierozliczony. Na pewno tego nie odpuszczę ani dla mnie, ani dla moich synów, więc nasze kontakty nie istnieją, powiedziała w rozmowie z dziennikarką Show News. Paulina Smaszcz o przyszłości Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Kropka. We wspomnianym wywiadzie kobieta petarda poruszyła również temat przyszłości Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Wspomniała o ślubie i dzieciach. Ja mu nie życzę źle. Ja mu życzę bardzo dobrze. Mam nadzieję w ogóle, że się pobiorą, że może będą mieli dzieci. To jest ojciec moich dzieci, chcę dla niego dobrze, natomiast ja walczę o jedno. Mój pozew przeciwko niemu jest związany z walką o moje pieniądze. Przez 23 lata bardzo ciężko pracowałam w tym związku, powiedziała.